Czemuś na moją komendę patrznąć?
Zwariowałeś? Co cię napadło?
Pani wzywała ratunku?
Zawiodłeś mnie, Rysiu. Obaj stetryczeliście. Zamarły w was odruchy warunkowe.
Jakie odruchy?
Jeszcze nie tak dawno wyprężyłbyś się jak struna, w ogóle się nie namyślając.
Skąd się nagle pani na komendy zebrało?
Ja się przygotowuję.
Brawo, w ramach przysposobienia obronnego?
Nie, nie, na tajnych kompletach zapadł zmrok. Wychodzę.
Tajnych?
Rok 2026 będzie rokiem przesilenia.
Rosjanie wkroczą z braterską pomocą?
Gorzej. Tusk nie pogodzi się z przegraną. Nasz Karol będzie uparcie dążył do pojednania, to znaczy będzie wetował kolejne złe prawo, a Tusk uparcie będzie sypał piach w szprychy i odtrącał kolejne weta wyciągnięte do zgody. Aż dojdzie do przesilenia.
I co będzie?
Dalej mogę powiedzieć tylko to, że się pilnie szkolimy.
A dlaczego ja się nie szkolę?
Po ciebie też sięgną. Na razie zaczęli od ochotników.
A armia? Karol jest przecież zwierzchnikiem sił
Z siłami zbrojnymi może być tak jak z całą resztą.
Znaczy jak?
Na początku, kiedy Karol wygrał, to od razu Ziobro odżył, Wójcik schardział, Romanowskiemu skreślili list gończy, wstąpiła nadzieja, co ja mówię nadzieja, pewność, że tylko 2 lata przetrwać i przyjdzie czas zemsty. Wszystkie Tuski, Żurki, Brzoski do ciupy na długie lata. A może i jakaś szubieniczka?
<laughs> Nie jeden żurkowy prokurator zaczął się zastanawiać, czy warto tropić tak gorliwie te pisowskie złodziejstwa, przekręty, czy bezpieczniej będzie tropić tak po łebkach.
No, ja bym po łebkach.
Ale niestety stopniowo się okazuje,
Że przyzwoitych jest wciąż jeszcze za dużo.
<laughs> I z czego pan się tak cieszy? To był wasz błąd, że się ujawnili. Ludzie Karola są bystrzy. Zorientowali się, że jak dojdzie co do czego, to część armii może nie posłuchać i może chcieć zostać z Tuskiem, a posłucha tylko patriotyczna część armii. Dlatego dla wsparcia powstają legiony podziemne. Idę. Dziś ćwiczymy musztrę szeptem.